Jan Paweł drugi powiedział: Ziemio Polska, ziemio trudna i doświadczona, ziemio moja, bądź pozdrowiona.
Święta miłości kochanej ojczyzny, czują cię tylko umysły poczciwe. Dla ciebie zjadłe smakują trucizny, dla ciebie więzy pęta nizelżywe. Kształcisz kalectwo przez chwalebne blizny, gdzie gnieździsz w umyśle rozkosze prawdziwe. Byle cię można wspomóc, byle wspierać, nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać.
Dzisiejsza uroczystość jest poświęcona ojczyźnie w sto czwartą rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości po stu dwudziestu trzech latach niewoli. Data jedenastego listopada to symbol walki o wolność, symbol wiary, miłości i symbol zwycięstwa. Uczcijmy ten dzień głęboką refleksją nad historią i współczesnością naszego kraju.
Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o latach straconych bliznów, na wiekach chwały i sławy. O wojnach Mieszka nam powiedz, o słupach nad Odrą stawianych. Niech niesie twoją opowieść wiatr halny i morskie skały.
jedenastego listopada był to dzień, o którym marzyli nasi rodacy. Nie wszystkim było dane powrócić do swojego kraju.
Do kraju tego, gdzie krusz, kruszynę chleba podnoszą ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie, do kraju tego, gdzie wino jest dużo. Popsować bo gniazdo bociany, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie, do kraju tego, gdzie, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie. Bądź pochwalony, tęskno mi, Panie.
Gdzie w niebie lśni gwiazda, gdzie ptaki żyją w gniazdach, gdzie słońce zachodzi i wschodzi, gdzie kwiaty na łące, gdzie sady kwitnące, samotna ławeczka w ogrodzie. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze, potrzebnie mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze, potrzebnie mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna. Gdzie Wisła z księżycem, Bałtyku kotwice, gdzie wieża i dzwon Zygmuntowski, gdzie kamień murawa, gdzie rośnie Warszawa, gdzie miłość i radość i troski. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze, potrzebnie mi wiersze. Tu wszędzie Jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze potrzebnie mi wiersze, tu wszędzie jest moja ojczyzna.
Dzieje naszej ojczyzny to nie tylko dni szczęśliwe i spokojne. Chcą przybliżyć nadejście wolności. Polacy wzniecali powstanie narodowe, przelewali krew, cierpieli na zesłaniu i więzieniach zaborców. Jednakże nasi pradziadowie mieli ojczyznę w sercu. To oni wierzyli, że naród przetrwa, jeżeli nauczy swoje dzieci, jak być Polakami.
Kto ty jesteś?
Polak mały,
Jaki znak twój?
orzeł biały,
Gdzie ty mieszkasz?
między swymi, polskiej ziemi,
W jakim kraju? Czym ta ziemia?
mą ojczyzną, krwią i blizną.
Czym zdobyta? Czy ją kochasz?
Kocham szczerze, w Polskę wierzę.
A w co wierzysz?
Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie. Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła Kraków, wnet go pokochała, wnet go pokochała, a w dowód miłości wstęgą opasała, a w dowód miłości wstęgą opasała. Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie, a dopóki płynie, Polska nie zaginie, a dopóki płynie, Polska nie zaginie. Chociaż się schowała w niepołomskie lasy, w niepołomskie lasy, i do morza wpada, płynie jak przed czasy, i do morza wpada, płynie jak przed czasy.
Kiedy wybuchła pierwsza wojna światowa, w sercach Polaków zapłonęła nadzieja, że nadchodzi godzina wyzwolenia. Nasi chłopcy przywdziali mundury i ruszyli do walki, wierząc, że spełnią się ich marzenia.
Ojczyzna to kraj dzieciństwa, miejsce urodzenia. To jest ta mała, najbliższa ojczyzna. Miasto, miasteczko, wieś, ulica, dom, podwórko. Pierwsza miłość, las na horyzoncie, groby. W dzieciństwie poznaje się kwiaty, zioła, zboża, zwierzęta. Pola, łąki, kwiaty, owoce. Ojczyzna się śmieje. Na początku ojczyzna jest blisko, na wyciągnięcie ręki. Dopiero później rośnie, krwawi, boli.
Polacy dążyli do niepodległości różnymi drogami. W tym czasie działało wielu patriotów, a wśród nich byli politycy i wojskowi: Wojciech Korfanty, Wincenty Witos, Ignacy Daszyński, Roman Dmowski, Ignacy Paderewski, Edward Rydz-Śmigły, Józef Piłsudski.
Raduje się serce, raduje się dusza, gdy pierwsza kadrowa na wojenkę rusza. Oj da, oj da, dana kompanio kochana, nie masz, to jak pierwsza nie, oj nie. Chociaż do Warszawy mamy długą drogę, a ten przejdzie migiem, byle tylko w drogę. Oj da, oj da, dana kompanio kochana, nie masz, to jak pierwsza nie, oj nie. Chociaż tutaj dziury na mundurach łaty, to pierwsza kadrowa pójdzie na armaty. Oj da, oj da, dana kompanio kochana, nie masz, to jak pierwsza nie, oj nie. A gdy się szczęśliwie zakończy powstanie, to pierwsza kadrowa gwardią zostanie. Oj da, oj da, dana kompanio kochana, nie masz, to jak pierwsza nie, oj nie.
jedenastego listopada to data symboliczna. Mimo wolności Polacy ciągle walczyli o suwerenność. Cenę wolności obrazują rozsiane krzyże po ziemi polskiej. Czy zawsze o nich pamiętamy?
Karol Wojtyła w utworze pod tytułem Myśląc ojczyzna pisał: Ojczyzna, kiedy myślę, wówczas wyrażam siebie i zakorzeniam. Mówi mi o tym serce, jakby ukryta granica, która przebiega ku innym. Aby wszystkich ogarnąć w przeszłość dawniejszą niż każdy z nas. Z niej się wyłaniam, gdy myślę ojczyzna, by zamknąć ją w sobie jak skarb.
Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisa u szpon, lecz niedługo zostanie zerwany, bo wolności uderzy dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Nowy ból przeszył serca Polaków, pasterz kapłan przelał swą krew, abyś ty mógł żyć w wolnej ojczyźnie, bez cierpienia, bólu i krat. O matko ma, tyś królową polskiego narodu, tyś nadzieją w czasie niewoli i nadzieją, gdy w sercu jej brak. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa.
Kończąc nasze uroczyste spotkanie, zapraszamy wszystkich do wspólnego zaśpiewania piosenki pod tytułem Pierwsza Brygada.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to straceńców los. Legiony to żołnierska buta, legiony to ofiarny stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. O ileś mąk, ileś cierpienia, o ileś krwi wylanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Dziękujemy za uwagę.